Wraz z pierwszym lipca w centrum Tarnobrzega miała funkcjonować strefa płatnego parkowania. Termin jej uruchomienia został jednak przesunięty na pierwszego sierpnia. Strefa płatnego parkowania, która ma zwiększyć rotację pojazdów w ścisłym centrum Tarnobrzega, miała obowiązywać od pierwszego czerwca, jednak z przyczyn niezależnych od Urzędu Miasta termin ten został przesunięty o miesiąc. Wykonawca poinformował wówczas zamawiającego, że na skutek wystąpienia COVID dziewiętnaście i związanymi z tym opóźnieniami w dostępności materiałów i podzespołów do produkcji urządzeń niemożliwe jest należyte wykonanie umowy na dostawę, montaż i serwis dwudziestu pięciu urządzeń do poboru opłat. Jak się okazuje, również pierwszego lipca strefa nie zostanie uruchomiona.
Zgodnie z ustaleniami z prezydentem przeniesiona została, przeniesiony został termin pobierania opłat w strefie płatnego parkowania na pierwszego sierpnia. Tutaj trwają aktualnie prace związane z przygotowaniem oznakowania. W związku z tym, że te wydłużyły się terminy dostawy tarcz znakowych, to ten termin także został przesunięty. Od pierwszego lipca, zgodnie z umową, wykonawca do, dopełnia warunków umowy, ustawia cały system. System będzie już sprawny, gotowy do funkcjonowania, tylko uruchomienie poboru opłat nastąpi pierwszego sierpnia.
Jak mówi komendant Straży Miejskiej Robert Kędziora, poza przesunięciem terminu realizacji zadania nic się nie zmieni. Wszystko zostanie wykonane zgodnie z przyjętą w ubiegłym roku przez radnych uchwałą w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania na terenie miasta Tarnobrzega. Pierwszy etap utworzenia stref obejmie ulicę Kościuszki, Dominikańską, Sandomierską, Szeroką, Krótką, Mickiewicza i Szkolną, gdzie zmieniona zostanie organizacja ruchu i oznakowanie drogowe oraz umieszczonych zostanie piętnaście urządzeń do poboru opłat. Od pierwszego lipca zgodnie z zapowiedziami miały obowiązywać również opłaty za wjazd na teren Jeziora Tarnobrzeskiego. Automaty do wpłat są już przygotowane, jednak zostaną uruchomione nieco później.
Ponieważ poszły skargi do wojewody podkarpackiego na zarządzenie dotyczące pobierania opłat za wjazd nad jezioro, doszedłem do wniosku, że musimy wstrzymać sprawę, rozpoznać, porozumieć się również z siłami prawnymi pani wojewody i będziemy w związku z tym pewnie pobierali później.
Kiedy? Jak informuje prezydent, w granicach dwóch tygodni sytuacja powinna się wyjaśnić.